Zwykle w maju rzucam maturzystom przykład wypracowania z języka polskiego jako ostatnią brzytwę ratunku, której z wdzięcznością się chwytają. A tu tak się porobiło z nową maturą, że brzytwę trzeba rzucić już teraz. I nie będzie nią wypracowanie, ale rozprawka. Od tego roku maturzyści mają na ustny egzamin napisać rozprawkę i zaprezentować ją ustnie przed komisją. I maturzyści mają kłopot. Jeden z nich przedstawił dziennikarzowi swój dylemat. Ściągnąć rozprawkę z internetu, czy zamówić u nauczyciela. Ta druga opcja kosztuje, ale będzie miał prawie pewność, że nikt nie odkryje oszustwa. Jest to rzeczywiście poważny dylemat moralny. Oszukać na chama i wpaść, jest to tak zwana opcja pęczaka, czy wynająć oszusta i nie wpaść, i to jest opcja pierwszego. Wydaje się, że lekcje wychowania obywatelskiego są zbyt dobrze prowadzone, za dogłębnie analizuje się w szkołach scenę polityczną w kraju, no i uczniowie rozprawkę kojarzą z rozprawą, a co najmniej z przesłuchaniem przed komisją śledczą i kombinują, jak to oszukać. Jak widać, różnica między wypracowaniem maturalnym a rozprawką jest taka, że wypracowanie trzeba było wypracować, a rozprawkę wystarczy rozpracować. No i maturzyści zamawiają za pieniądze rozprawkę maturalną u nauczycieli i studentów. Ci uczniowie nie muszą zdawać matury, bo egzamin dojrzałości już zdali, pozytywnie, tworząc nowe miejsca pracy. Bardzo życiowa ta nowa matura, jak telenowela brazylijska. A rozprawkę jest tak łatwo napisać. Tym, którzy chcą napisać samodzielnie, objaśnię, jak to zrobić. Ale jutro. Miałem to uczynić dzisiaj, ale nie chciałem ściągać z internetu, rozumiecie, można wpaść. A opłacona osoba nie zdążyła na dzisiaj napisać. Ale na jutro rozprawka będzie gotowa, obiecuję.